So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
Ten film jest oznaczony czerwoną gwiazdką. Jest przeznaczony tylko dla widzów dorosłych.
A ty lepiej zamknij mordę.
Dobrze, i tak nieletni widzowie nie będą słuchać tego ostrzeżenia.
A, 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 Użyję wibrator nuklearny. Ach, nie ma to jak porządna masowa gejowa Kama Sutra, po takim ruchańsku zawsze czuję się lepiej. Soundwave, muszę cię pochwalić. Tym razem ruchałeś się intensywniej niż zwykle. O w mordę, co się stało Soundwave'owi?
Lordzie Megatronie, ruchałeś go tak mocno, że się popsuł, byłeś dla niego zbyt brutalny.
No sorry, niestety jestem kiepski w byciu delikatnym, jeśli chodzi o seks, hehehe. Knockout, czy pornos się nagrał?
Tak, nagrałem pornos numer sto dwadzieścia trzy miliardy czterysta osiemdziesiąt cztery miliony trzysta dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt eee, jak to było dalej?
Cóż, zapomniałem, nagrywamy tyle pornoli, że zapominam ich ilość.
Nieważne, przesyłam pornosa na RedTuba. Uwaga, nie można przesyłać pornosa, miłego dnia.
Co to kurwa jest? Knockout, co się stało?
Nie wiem, lordzie Megatronie.
No to się dowiedz, poszukaj informacji w internecie.
A dlaczego znowu muszę sam odwalać całą robotę? Nie może tego zrobić na przykład Starscream?
Noż kurwa, przestań pierdolić i weź się do pracy, inaczej nie dostaniesz kolejnego wibratora do swojej kolekcji.
Rozkaz, lordzie Megatronie.
Three hours later.
Noż kurwa, Knockout, dlaczego to tak długo trwa?
A, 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 a.
Kurwa Knockout, co ty odwalasz? Jak chciałeś się poruchać, to wystarczyło się mnie spytać.
Wybacz, lordzie Megatronie, długie szukanie informacji z czasem robi się nudne, postanowiłem powalić sobie konia, by umilić sobie czas.
Aha, następnym razem zaproś mnie do wspólnego walenia konia.
Lordzie Megatronie, ty nie masz żadnego wstydu i moralności.
No wiem, taki mój urok osobisty, hehehe. Nieważne, dowiedziałeś się czegoś?
Tak, znalazłem pewną wiadomość wysłaną na nasze konto od administracji strony RedTuba. Poinformowano nas, że nasze konto zostało zablokowane, ponieważ nagraliśmy maksymalną ilość dopuszczalnych pornosów, czyli jeden bilion.
To jakieś żarty, od kiedy na stronach porno są jakieś ograniczenia?
Od kiedy my przesyłamy ogromną ilość naszych nagranych kamasutr.
To bez sensu, pornosy są od tego, by je oglądać, więc nie widzę sensu, by robić jakieś ograniczenia.
Widać, że mają dość naszych pornosów, które według nich robi się więcej niż ludzkich pornosów.
I o to nam chodziło, by zdominować ludzkie strony porno naszymi masowymi gejowymi kamasutrami. Zadzwonię do tej całej administracji i sprawię, że zmienią zdanie. Jaki jest ich numer telefonu?
Brzmi on następująco: sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć.
Muszę przyznać, że taki numer pasuje do administracji strony RedTube'a. No to dzwonię.
Witamy w obsługach administracji RedTube'a. Jeśli chcesz włączyć opcję zarabiania swojego konta, naciśnij przycisk numer jeden. Jeśli chcesz usunąć wszystkie pornosy ze swojego konta, naciśnij przycisk numer dwa. Jeśli chcesz zakupić konto premium, gdzie nie wyświetlają się reklamy, naciśnij przycisk numer trzy.
Kurwa mać, nie pierdolcie mi tu o tych gównach i kurwa dawajcie kogoś z administracji, aby ze mną porozmawiał w sprawie ograniczenia liczby nagrywanych pornosów z mojego konta.
Przykro mi, nie została wybrana żadna opcja. Administracja RedTube'a nie może ci pomóc, życzę miłego dnia.
Wiecie co? Pierdolę to, zaraz, mam kolejnego genialnego pomysła.
Czy aby na pewno jest genialny?
Osobiście wbijamy do kwatery głównej RedTube'a i przejmujemy władzę nad całą stroną. Wtedy nie tylko nie będzie dla nas ograniczeń, ale będziemy mogli wrzucać na tą stronę takie pornosy, jakie chcemy. I co więcej, to w żaden sposób nie zaszkodzi ludzkości, więc autoboty nas nie powstrzymają.
Kurde, muszę przyznać, że ze wszystkich poprzednich pomysłów Lorda Megatrona ten ma największe prawdopodobieństwo powodzenia.
Najpierw musimy poznać lokalizację tej kwatery głównej.
Lordzie Megatronie, odnalazłem lokalizację kwatery głównej RedTube'a. Udało mi się włamać do głównego serwera RedTube'a i odnaleźć informację o lokalizacji kwatery RedTube'a. Znajduje się w Zadupiu na Ukrainie.
Czyli w Czarnobylu?
Nie tym razem, po prostu w Zadupiu na Ukrainie. Tutaj macie współrzędne.
Dobra robota, jakiś tam Decepticonie. Dostaniesz nagrodę, folder z kilkoma mocnymi pornosami ze mną w roli głównej. Przesyłam ci je do komputera.
Kliku. A.
Cholera, znowu nacisnąłem przycisk powodujący porażenie prądem przy komputerze tego Decepticona. Przepraszam, jakiś tam Decepticonie.
Mówi się trudno, Starscream i Knockout. Idziemy do kwatery głównej RedTube'a w Zadupiu na Ukrainie.
Later.
No i gdzie jest ta kwatera główna RedTube'a? Knockout, czy na pewno są to dobre współrzędne?
Na pewno, lordzie Megatronie, ta kwatera główna powinna być dokładnie w tym miejscu.
Ale tu dosłownie nic nie ma.
To tylko gdybanie, ale być może tak naprawdę ta kwatera główna znajduje się w innym wymiarze, a wejście do niego znajduje się w tym miejscu, które jakoś musimy otworzyć.
Kurwa, i co jeszcze? Może jeszcze spotykamy autoboty?
O w mordę, to Decepticony.
O w mordę, to autoboty.
Megatronie, co tu robisz?
Mógłbym cię zapytać o to samo, Optimusie. Zaraz nie, to oczywiste, znowu szukasz wraz ze swoimi ziomkami stacji benzynowej, gdzie podają benzynę o smaku wódki.
Niestety nie tym razem.
To niemożliwe, to w wolnym czasie robicie coś innego niż szukanie stacji benzynowej?
No nie rób z nas takich alkoholików benzynowych, nawet my czasem robimy coś innego. Dzisiaj czarny agent Bill ma pięćdziesiąte urodziny, a może czterdzieste, nieważne, w każdym razie idziemy kupić mu prezent urodzinowy. Tylko niestety nie jesteśmy pewni, jaki prezent dla niego kupić.
Cóż, czy czarny agent Bill lubi dezodorant i wódkę?
Ano tak.
To kupcie mu dezodorant i wódkę.
O w mordę, dlaczego wcześniej na to nie wpadłem? Teraz wiemy, co kupić dla czarnego agenta Billa, dzięki Megatronie za radę.
Ech, nie ma sprawy, chociaż to trochę dziwne, że to ja dałem ci jakąkolwiek radę. To co, Optimusie, powalczymy sobie?
No jasne, nawet jak jesteś pojebanym seksoholikiem, to lubię się z tobą napierdalać. A ja, ja, ja.
Ja, ja, ja.
Ała.
Ale urwał.
Ale to było dobre.
Teraz powalczymy wręcz, Optimusie.
Dobrze, Megatronie. A ja, ja, ja.
A ja, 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 a ja, ja, ja.
Hej, nagle zmieniliśmy się w siebie z pierwszej generacji, a teraz w siebie z filmów Michaela Bay'a. A ja, ja, ja. A masz, Megatronie. Co do chuja.
W ha ha w ha ha, w tym filmie jestem niezniszczalny.
To niesprawiedliwe.
Ale fajnie latamy i rozpierdalamy wszystko wokół.
Współczuję tym, co będą to później sprzątali.
A ja, ja, ja.
Przestań krzyczeć, jakbyś był upośledzony.
Przecież ty robisz to samo.
Ano tak.
Ame.
Ame.
N. Hej, ta eksplozja wygląda jak krzyż, na którym umarłem. Niezła eksplozja ludziska.
Eksplozje w kształcie krzyża nie są profanacją symboli religijnych.
Ale to była zajebista walka, Optimusie.
No, i zrobiliśmy fajną eksplozję w kształcie krzyża. I tak by wyglądały eksplozje w filmach Michaela Bay'a, gdyby on był bardziej religijną osobą. A tak w ogóle to co tu robisz, Megatronie?
Ech, lepiej będzie, jak ci wszystko wytłumaczę.
Rozumiem, więc chcesz dostać się do kwatery głównej RedTube'a, ale okazało się, że znajduje się w innym wymiarze.
Niestety tak, to po prostu jakieś kiepskie żarty.
Nie martw się, Megatronie, dostanie się do innego wymiaru jest bardzo proste, po prostu musisz wypowiedzieć zaklęcie.
Że co, to po prostu niemożliwe, jak powiedzenie jakiegoś głupiego zaklęcia sprawi, że dostanę się do innego wymiaru?
Przecież to oczywiste, Megatronie, nie czytałeś wielkiej encyklopedii o podróży międzywymiarowych?
Encyklopedii czego?
Raczej nie. W każdym razie w tej encyklopedii napisano, że odkryto, że dzięki wypowiedzeniu pewnych słów można otwierać międzywymiarowe portale. Naprawdę nie wiedziałeś o czymś tak oczywistym?
Nie, to nie jest oczywiste, na pewno nie z perspektywy fizyki, to są jakieś głupoty, jak wypowiedzenie jakichś słów może cokolwiek zrobić?
Jak nie wierzysz, to trudno, aby otworzyć portal musisz powiedzieć, Kiku pilku once la defolo.
A jestem jakimś Gandalfem, który musi wypowiadać jakieś zaklęcia?
Po prostu to zrób, Megatronie.
No dobra, echem, kiku pilku once la defolo.
Tralalala, portal jest otwarty. Życzę miłego dnia, kurwo.
Wiesz co, Optimusie? Jebać to, ważne, że otworzył się portal, dzięki Optimusie.
Nie ma sprawy. Jeszcze raz dziękuję za twoją radę. Jestem pewny, że czarny agent Bill będzie zadowolony z prezentów, które mu kupimy.
Starscream, Knockout, idziemy do kwatery RedTube'a w innym wymiarze.
Ech, nie mieliśmy za bardzo okazji do swojego występu.
Spokojnie, Starscream, może jeszcze dostaniemy swoją okazję.
Later.
I gdzie kurwa jesteśmy? Jest tu ciemno jak w dupie.
W jakiej dupie, lordzie Megatronie? W twojej?
Bardzo śmieszne, zaraz ty będziesz w dupie.
Megatronie.
Zaraz, kto do mnie mówi?
Nie ja.
Ani ja.
Megatronie.
Poważnie, kto do mnie mówi?
Kurwa, w tych ciemnościach nie można się normalnie komunikować.
O, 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 teraz jest światło. Zaraz, co do chuja? Unikronek? Jak to możliwe?
Czy moje własne oczy robią mnie w chuja?
Właśnie robi się ciekawie.
I to bardzo.
Co tu robisz, Unikronku, w tym wymiarze?
Megatronie, mój były uczniu, jeszcze tego nie rozumiesz? Jesteście w kwaterze głównej RedTube'a.
Okej, ale dlaczego ty tu jesteś?
Ja pierdolę, naprawdę jesteś debilem. No to powiem to w następujący sposób. Jestem administratorem RedTube'a, a ten wymiar to moja prywatna przestrzeń, skąd kontroluję tą stronę porno.
O w mordę, naprawdę?
Nie, to był żart.
Naprawdę?
Oczywiście, że nie, to był żart żartu, naprawdę jestem administratorem RedTube'a.
Aha, o kurwa, teraz cała sprawa się skomplikowała. Zaraz, to wszystko twoja sprawka? To ty zablokowałeś nam konto na RedTubie?
Zgadza się, wszystko poszło według mojego planu. Jako administrator zablokowałem wam konto, by sprawić, byście przyszli do tego wymiaru. Jesteś bardzo przewidywalny, Megatronie. Zrobiłem to, bo potrzebuję was, by ukończyć Infinity Orgy.
Infinity Orgy?
Tak, postanowiłem w inny sposób erotycznie opanować wszechświat niż pokonanie mojego brata. Próbowałem stworzyć pozycję seksualną, która sprawi, że każdy się od niej uzależni. Zdobyłem prawa administracyjne RedTube'a i przez długi czas oglądałem i dokładnie analizowałem każdego pornosa, by poznać jak najwięcej technik ruchania, by stworzyć swoją nową technikę. Nową technikę nazwałem Infinity Orgy, czyli nieskończona orgia. Jak uda mi się stworzyć tą technikę i ją rozpowszechnić, to jak ludzie zaczną się ruchać z tą techniką, to będzie mi lepiej pochłaniać wszechświat i zmieniać go w moją energię seksu.
Wow, muszę przyznać, że cokolwiek byś się nie zajmował, zawsze masz ambicje na skalę wszechświata.
Kurde, muszę przyznać, że nawet Megatron wypada blado przy Unikronku.
Nawet potężny gej nie będzie mógł się równać z potężnym erotycznym bogiem gwałtu i spermy.
Megatronie, teraz jak tu jesteś, to mam dla ciebie propozycję. Razem ze swoimi sługami pomóż mi ukończyć Infinity Orgy. Jeśli to zrobisz, to przekażę ci prawa administracyjne RedTube'a. Po dopełnieniu Infinity Orgy ta strona nie będzie mi już potrzebna. Będziesz mógł z tą stroną zrobić dosłownie wszystko.
O kurwa, no jasne, że ci pomogę, przy okazji poznam nową pozycję seksualną. Co wy na to, Starscream i Knockout?
O w mordę, aż trudno odmówić takiej propozycji.
Cokolwiek by się nie wydarzyło, zawsze będę gotowy się z tobą poruchać, mój kochany Megatronku.
Bardzo dobrze, aby ukończyć pozycję Infinity Orgy, musicie zacząć się ze mną intensywnie ruchać, by wytworzyć potężną energię seksu, która sprawi, że każdy się od niej uzależni. Ostrzegam, że bardzo możliwe, że wasz orgazm może was zabić. No to zaczynamy wstępny seks, by przejść do dopełnienia.
U, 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 a,
U, u, a, Ach. U, a, ach.
O w mordę, nie wiedziałem, że można takie rzeczy robić penisem. Ja
A, ja. A teraz ostateczna mega specjalna technika Kamasutry, Infinity Orgy.
Ja
A, a, ja, a, a,
Two thousand years later.
Ja
a, ja, a, a,
Three thousand years later.
Ja
a, ja, a, a.
O kurwa, zaraz wybuchnę, dosłownie.
O nie, chyba trochę przesadziliśmy z seksem. Przez moją niestabilną energię seksu wszechświat zaraz wybuchnie.
Across this new divide.